Siemano, <laughs> tu Szakal z tej strony. Dzisiaj pokażę wam jednego easter egga w Borderlands 2, jak można zdobyć skórkę i główkę do Minecraftową, tak? Żeby można było sobie w grze ustawić takiego skina i heada. <laughs> Także <laughs> znajdziesz to na mapie Caustic Caverns. Żeby tam wejść, to już musisz być po tym, jak sanktuarium wyleciało i Lil znikła je <laughs> i powstała dziura, czyli wchodzisz w sanktuary, jak wejdziesz, to będzie dziura, tak? Wchodzisz w Sanctuary Hall, przechodzisz Sanctuary Hall i właśnie wchodzisz do Caustic Caverns. Jak wejdziesz do Caustic Caverns, no to w lewym górnym rogu przy takich dużych drzwiach, zobaczysz sobie, jest przejście po takich kwadratowych, nie wiem dlaczego kwadratowych, <laughs> kwadratowych blokach. Dochodzisz do znanej Minecraftowcom ściany, którą trzeba przebić. <laughs> Potem druga ściana z kamienia, najpierw jest ściana z dirt, tak, czyli piach albo brud. Potem jest ściana z kamienia, wchodzisz za te drzwi, które były właśnie <clears throat> zamknięte i one się nie otwierają. Załatwisz creepery, potem wyskakuje BadAss Creeper. Jak załatwisz wszystkich, to może się akurat z tego farmingu pojawić skórka, może się pojawić główka. Ja jeszcze nie farmiłem tak dużo, a podobno można wyfarmić z Badass Creepera Legendary Weapon, snajperkę, która się nazywa Longbow. Jeśli mi się uda, to zrobię materiał. <laughs> A co jeszcze dodatkowo? Dodatkowo, jeśli rozbijecie kamień, który jest w Minecrafcie węglem, no to będzie losowo ładowana amunicja, a jeśli taki żółty kwadracik rozbijecie, jeśli go znajdziecie tam gdzieś z tyłu, można zajść za ścianę, gdzie są kwadraty, przebić się i tam będzie, no to będzie złoto. No to tam w pewnym momencie, <coughs> jak się przebijam przez ściany, przyspieszyłem materiał, bo tak naleciało mnie <laughs> Minecraftowo i sobie wystukałem <laughs> ładne wejście. <laughs> Więc nie musicie za długo podziwiać. <laughs> I życzę miłego oglądania. Dzięki, na razie, do następnego razu. Pa!